Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie ocena Barao Tipo Argentina, oczywiście w formie próbki. Moi drodzy, dostałem tą próbkę od Dobrego Ziela, zatem zaczynamy odcinek. Bum! Słuchajcie, zacznę od kwestii zapachu tejże yerby. Zapach słodowy, taki właśnie bym powiedział w stronę Argentyny idący. Zapach właściwie tutaj dosyć przyjemny, taki właśnie, taki właśnie fajnej, przyjemnej słodowości. Nie ma tutaj się do czego moim zdaniem przyczepić. Cena tej yerby to jest trzydzieści złotych za pół kilograma. Wygląd tejże w formie liści wygląda tak. Zobaczcie sobie, tak wygląda susz właśnie, czyli liście i patyczki, prawda? Susz grubiej mielony, mało pyłu właściwie mamy tutaj w tym przypadku. No i cóż mogę powiedzieć, że bierzemy się za picie tejże yerby. Wiatr tutaj duje. O. Z Loklanda nalałem, prawda, że tak powiem, wodę. I wielki wiśniar próbuje yerba mate. Tak jakby mieszanina yerb, moim zdaniem, brazylijskich z argentyńskimi. Trochę słodowości jest, ale taka gorycz też. Ta gorycz jest taka moim zdaniem niezbyt przyjemna. No, co mogę powiedzieć, to to, że jest to moim skromnym zdaniem nieudana próba stworzenia yerby tipo Argentina. Jednak yerby argentyńskie są generalnie rzecz biorąc o wiele lepsze. Ta nie jest tragiczna, ale bym powiedział, że tutaj brakuje mi właśnie tej typowości argentyńskiej. W zapachu jest argentyńska, natomiast w smaku to takie właściwie nie wiadomo co. Jakby to powiedział Gomułka, ni pies, ni wydra, coś na kształt świdra. Także dziękuję bardzo. Szczęść Boże, trzymajcie się.